Bo jeden kierunek mamy w dół, nie? Żeby nam do góry nie pojechali tylko.
Czyli nakaz skrętu w prawo i zakaz skrętu w lewo z Księcia Bolka.
Ruszyła inwestycja pod nazwą Przebudowa ulicy Krzeszowskiej. Od kiedy do kiedy to będzie trwało, co tu będzie robione?
Dokładnie. Znajdujemy się na placu budowy. Tak jak widać, zadanie jest już realizowane. Firma przystąpiła do pracy. Wykonawcą tych robót wyłonionym w przetargu jest firma Eurovia. Zakończenie zadania planowane jest na koniec października tego roku. Na razie nic nie wskazuje na to, żeby coś się miało z tym terminem dziać. Zadanie obejmuje odcinek ponad 2-kilometrowy. To jest od skrzyżowania ulicy Wałbrzyskiej z drogą wojewódzką, czyli troszeczkę tam dalej od tego miejsca, w którym się obecnie znajdujemy przy osiedlu Tkaczy Śląskich, w stronę Krzeszowa, czyli 2 km do skrzyżowania z ulicą Korczaka, to jest tam, gdzie się wjeżdża do Dolnośląskiego Centrum Rehabilitacji. To jest dokładnie 2 km i 50 metrów. Koszt tego zadania to jest niespełna 2 miliony złotych, więc milion złotych około na kilometr, tak to kosztuje. Częściowo wykonane będą chodniki przy niektórych fragmentach drogi. Dokładnie chodniki będą przy osiedlu Tkaczy Śląskich, gdzie się w tym miejscu znajdujemy i gdzie tutaj te pobocza wykopane widać. Również chodnik nowy wybudowany będzie od końca ulicy Kościuszki, tam na dole, poniżej zalewu, do samego Czadrowa, tak aby traktem pieszym, tak to można powiedzieć, połączyć Kamienną Górę z Czadrowem i aby na przykład można było z Kamiennej Góry do Krzeszowa na wycieczkę iść chodnikiem cały czas.
Żeby ta ulica była taka pełni w pełni, to jeszcze będzie dywan potrzebny i coś jeszcze będzie potrzebne?
Przebudowa drogi jest kompleksowa. Dywan, wiadomo, będzie położony, czyli ta nowa nawierzchnia, po której się poruszamy, będzie położona, wiadomo, na całej długości, ale miejscami również prowadzona będzie przebudowa, wymiana podbudowy. Jest to konieczne z tego względu, że teren, na którym działamy, tutaj nasz jest taki niejednolity i są różnego typu wody podskórne, inne zjawiska geologiczne, które powodują, że tego typu operacje trzeba przeprowadzić. To oczywiście trochę podraża koszt całego zadania. No niemniej jednak to jest konieczne, jeżeli modernizacja jest taka kompleksowa. Chciałbym jeszcze w tym momencie zwrócić Państwa uwagę, przede wszystkim kierowców, którzy tutaj się poruszają w rejonie ulicy Krzeszowskiej, osiedla Tkaczy Śląskich w Kamiennej Górze, na zmianę organizacji ruchu, która tutaj w tym momencie funkcjonuje.
Organizacja ruchu zastępcza na czas budowy została wprowadzona w piątek, w tamtym tygodniu, a jak widzimy, jak policja tam również zwraca uwagę, bardzo wielu kierowców nie dostrzega tego faktu i bardzo wielu mieszkańców, zwłaszcza naszego miasta, bo to jest dziwne, że osoby przyjezdne nie łamią przepisów, a mieszkańcy naszego miasta jeżdżą na pamięć i bardzo często poruszają się ulicą Krzeszowską pod prąd. Należy na to zwrócić uwagę, że ulicą Krzeszowską można tylko zjeżdżać na dół w stronę ulicy Kościuszki, pod górę nie można jechać i podobnie ulicą Księcia Bolka również można jechać w dół, a pod górę jest zakaz ruchu. Dlatego bardzo prosimy o to, aby kierowcy zwracali na to uwagę. Ma to na celu ułatwienie pracy wykonawcy, który w ten sposób ma lepszą możliwość po prostu pracy na drodze, na tym odcinku. W następnych etapach, kiedy zejdziemy już niżej na ulicę Krzeszowską, tam na ten odcinek prowadzący w stronę Czadrowa, poniżej zalewu, ta organizacja będzie troszeczkę zmieniona, ale na razie wygląda w ten sposób.
Panie Jarku, tak jeszcze zapytam się o całą kompleksową tą drogę. Brakuje jeszcze tutaj jednego, oświetlenia. Kto powinien to wykonać?
No, oświetlenie jest to zadanie, oświetlenie ulic jest to zadanie miasta. Nie tak dawno byłem w Urzędzie Miasta, rozmawiałem też z panem burmistrzem na ten temat. Wiem, że miasto do tego tematu też w jakiś sposób się miało przygotować i myślę, że też to na pewno mają na uwadze.